Co się dzieje, gdy mężczyzna, którego wyśmiewałeś, okazuje się być twoim szefem? Zespół ten dowiedział się o tym w najbardziej poniżający sposób. To był jeden z tych poranków, które nie zapowiadały nadchodzącego chaosu. Słońce świeciło jasno nad centrum Dallas, a ulice tętniły życiem, gdy ludzie spieszyli w swoim dniu. Wśród nich był mężczyzna imieniem Elijah, kierowca dostawczy, który widział już wszystko. Elijah nie był krzykliwy ani głośny, ale miał w sobie cichą godność, która mówiła więcej niż słowa. Tego szczególnego poranka miał ważną dostawę do zrealizowania, taką, która wymagała, by udał się do jednej z najdroższych restauracji w mieście. Bellandria's Fine Dining, znanej ze swojej wymagającej klienteli i pretensjonalnej reputacji. To nie było miejsce, w którym Elijah zazwyczaj się zatrzymywał, ale dzisiaj obowiązek wezwał. Jego ciężarówka wjechała do tylnej alejki restauracji, gdzie zwykle zostawiano dostawy. Miejsce miało atmosferę ekskluzywności, nawet w strefie załadunkowej. Wielkie srebrne drzwi oznaczone tylko dla personelu stały wysoko, niemal wyzywając każdego, kto nie należy, by przeszedł przez nie. Elijah chwycił tabliczkę z fakturą, założył rękawiczki i ostrożnie ułożył skrzynki z organicznymi produktami i specjalistycznymi owocami morza na wózku. Gdy pchał ładunek w stronę wejścia, usłyszał ciche śmiechy z wnętrza. To był ten rodzaj śmiechu, który ściskał ci pierś. Mieszanka szyderstwa i wyższości. Elijah lekko pokręcił głową. Nie był obcy lekceważeniu ani osądom, ale nie zamierzał się tym przejmować. Zapukał dwa razy w stalowe drzwi i czekał. Gdy się otworzyły, młody mężczyzna w czystym, białym kucharskim fartuchu patrzył na niego, jakby był jakąś przeszkodą. Za nim dwie inne osoby z personelu wychyliły się, jedna powstrzymując śmiech, a druga przewracając oczami. Dostawy powinny przychodzić wcześniej, warknął młody mężczyzna, jego ton pełen irytacji. Elijah spokojnie trzymał fakturę. Jestem zgodny z harmonogramem, panie. Świeże owoce morza z Gulf Coast Imports i organiczne warzywa, które pan zamówił. Szef machnął ręką. Cokolwiek. Po prostu wejdź i nie blokuj wejścia do kuchni. Gdy Elijah pchał wózek do środka, zauważył, że więcej osób z personelu obraca się w jego stronę, ich wyrazy twarzy od zabawnych po pogardliwe. Ktoś mruknął pod nosem, chyba firma wysyła tu każdego, by dostarczył do takich miejsc.
To nie były tylko słowa. To był ton, ten szyderczy, lekceważący ton, który mówił więcej niż jakiekolwiek obelgi. Elijah szedł dalej, ostrożnie rozładowując skrzynki. Jego ręce pewne, chociaż ich słowa wciąż unosiły się w powietrzu, jak nieprzyjemny zapach. Ale Elijah się nie cofnął. Jeszcze nie. Wiedział coś, czego oni nie wiedzieli. I to tylko kwestia czasu, zanim wszystko się zmieni. Gdy Elijah manewrował wózkiem głębiej w restauracji, nie mógł nie zauważyć otoczenia. Bellandria's Fine Dining była tak ekstrawagancka, jak głosiły plotki. Kryształowe żyrandole wisiały z sufitu, rzucając złoty blask na marmurowe podłogi, tak wypolerowane, że można było zobaczyć swoje odbicie. Otwarte kuchnie lśniły ze stali nierdzewnej, a każdy kąt tego miejsca krzyczał o bogactwie. Ale pod tą nieskazitelną powierzchnią było coś znacznie mniej wypolerowanego. Elijah zauważył sposób, w jaki poruszał się personel. Szybko i efektywnie, tak, ale z powietrzem wyniosłości, które nie pasowało. To nie byli ludzie dumni ze swojej pracy, byli dumni ze swojej hierarchii. A teraz Elijah był na jej dnie. Upewnij się, że nie blokujesz stanowiska szefa kuchni. Kobieta w ostrym czarnym garniturze nawet nie spojrzała na niego, przechodząc obok. Tak, proszę pani, odpowiedział Elijah, jego ton grzeczny, ale stanowczy. Nie miał nic przeciwko wykonywaniu poleceń, ale czuł, jak jej wzrok utknął na nim, analizując go, jakby szukała powodu, by całkowicie go zignorować. W pobliżu dwóch kelnerów stało na skraju sali jadalnej, składając serwetki i szepcząc. Nie trzeba było detektywa, by zgadnąć, że rozmawiali o nim. Co chwila rzucali na niego ukradkowe spojrzenia, ledwo ukrywając swoje uśmieszki. Co myślisz? Pięć minut, zanim coś zepsuje? Zapytał jeden z nich, chichocząc. Elijah ich zignorował i kontynuował pracę. Lata pracy w tym zawodzie nauczyły go, że tacy ludzie nie są warci jego energii. Skupił się na rozładunku skrzynek na ladzie obok lodówki. Nadal jednak komentarze nie ustępowały. Myślisz, że ktoś, kto dostarcza do takiego miejsca, przynajmniej ubierze się lepiej? Wtrącił inny głos. Elijah spojrzał na swój mundur. Był czysty i wyprasowany. Praktyczny dla kogoś, kto cały dzień trzyma skrzynki. Ale dla tych ludzi to nie było wystarczająco dobre. To nie miało znaczenia. Nie był tu po to, by zaimponować komukolwiek.
Kiedy skończył pierwszą dostawę i odwrócił się, by wrócić do ciężarówki, minął grupę kucharzy przy grillu. Oni również przerwali rozmowę, by rzucić na niego długie spojrzenie. Jeden z nich, wysoki mężczyzna z uśmieszkiem, który wręcz krzyczał o kłopotach, pochylił się i wyszeptał na tyle głośno, żeby Elijah go usłyszał. Założę się, że nie stać go nawet na jedzenie tutaj, nie mówiąc już o wejściu przez główne drzwi. Reszta zaśmiała się, a szczęka Elijah lekko się napięła. Miał sporo doświadczenia w ignorowaniu takich rzeczy, ale to zaczynało przekraczać granice. Nadal jednak zachował spokój i ruszył z powrotem na zewnątrz po kolejną dostawę. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. W środku szyderczy śmiech stawał się coraz głośniejszy, a Elijah czuł ich spojrzenia na sobie, jakby był jakimś rodzajem widowiska. Elijah wrócił do swojej ciężarówki, ładując drugą partię pudełek na wózek. Poranne upały zaczynały się odczuwać, a pot na jego czole mieszał się z kurzem z alei. Ale kiedy pchał wózek w stronę drzwi kuchni, nadal słyszał cichy śmiech odbijający się z wnętrza. Nie próbowali nawet obniżyć głosu, gdy ponownie wszedł do kuchni. Szef kuchni, o ostrych rysach twarzy, Damian, stał przy ladzie i sprawdzał składniki, które Elijah już dostarczył. Lekko zaciągnął nos, podnosząc skrzynię owoców morza. To najlepsze, co mogli wysłać? Damian mruknął, na tyle głośno, by Elijah to usłyszał. Elijah chwilę się zastanowił. Jeśli jest problem z jakością, mogę zadzwonić do dostawcy. Damian przerwał mu machnięciem ręki. Nie, nie. Po prostu odstaw to i idź. Mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia. Kiedy Elijah zaczął rozładowywać drugą partię pudełek, nie mógł nie zauważyć, jak Damian się zachowuje. Szef kuchni mówił głośno, kierując swoimi pracownikami z przesadną władzą, jakby chciał, by wszyscy w pokoju wiedzieli, że to on rządzi. Przysięgam, powiedział Damian, zwracając się do jednej z kelnerek, standardy spadają wszędzie. Zobacz na tego gościa, czy oni nie uczą profesjonalizmu kierowców dostawczych? Kelnerka, młoda kobieta z wymuszonym uśmiechem, rzuciła okiem na Elijaha, ale nic nie powiedziała. Zamiast tego kiwnęła głową do Damiana i zajęła się przygotowaniem pobliskiej jadalni. Elijah trzymał głowę w dół i kończył rozładowywanie. Nie zamierzał pozwolić, by ich słowa dotknęły go, ale nie mógł ignorować rosnącego irytacji. To nie tylko komentarze, chodziło o jawny brak szacunku, przypuszczenie, że jest gorszy tylko dlatego, że wykonuje tę pracę. Kiedy ruszył, by ułożyć puste skrzynie, jeden z pracowników kuchni zawołał do niego: „Hej, facet od dostawy, pominąłeś jedno pudełko”.
Elijah odwrócił się zdezorientowany, bo na pewno tego nie zrobił. Pracownik wskazał na skrzynię stojącą przy drzwiach, uśmiechając się przy tym. Elijah podszedł i schylił się, by ją podnieść. Tylko po to, by zdać sobie sprawę, że jest pusta. Kolejna fala śmiechu rozeszła się po kuchni. Tylko cię straszymy, stary, powiedział facet, klepiąc się po kolanie. Trochę się wyluzuj. Elijah nie odpowiedział. Zamiast tego położył pustą skrzynię z powrotem i skończył swoją pracę bez słowa. W środku jego cierpliwość malała, ale przypomniał sobie, po co tu jest. Miał pracę do wykonania i punkt do udowodnienia, nawet jeśli oni jeszcze tego nie wiedzieli. Kiedy dostawa w końcu została zakończona, Elijah wręczył podpisaną fakturę Damianowi. Szef kuchni nawet na niego nie spojrzał, gdy podpisywał dokument. Możesz już iść, powiedział Damian oschle, nie zadając sobie trudu, by podziękować. Elijah na chwilę się zatrzymał. Jego wzrok był spokojny. Miłego dnia, powiedział równym głosem, zanim odwrócił się i ruszył w stronę ciężarówki. Ale w momencie, gdy dotarł do drzwi, jeden z kelnerów mruknął pod nosem. Tak, wracaj do miejsca, skąd przyszedłeś. To było to. Elijah zatrzymał się w martwym punkcie, ręka oparta na klamce. Na chwilę cała sala zamilkła, wszystkie spojrzenia były na niego. Elijah odwrócił się powoli, jego wzrok spotkał się z wzrokiem kelnera. Nie było w nim złości, tylko spokojna pewność siebie, która natychmiast uciszyła uśmieszki i szepty. Przyszedłem tutaj, powiedział Elijah, jego głos był spokojny, by dostarczyć coś, czego wy wyraźnie potrzebujecie więcej, szacunku. Pokój pozostał cichy, gdy Elijah wyszedł. Ale prawdziwa niespodzianka czekała jeszcze i to tylko kwestia czasu, zanim zdadzą sobie sprawę, kim naprawdę jest. Elijah opierał się o bok swojej ciężarówki, biorąc chwilę na oddech. Dostawa została zakończona, ale ciężar poranka wciąż wisiał w powietrzu. Był w podobnych sytuacjach niezliczoną ilość razy, ale coś w dzisiejszym dniu wydawało się inne. Może to sposób, w jaki wszyscy wydawali się tak pewni swoich założeń, tak ślepi na możliwość, że on jest kimś więcej, niż widzieli. Spojrzał na wielką fasadę restauracji. Nazwa Bellandria's wyryta złotymi literami nad wejściem. To było surrealistyczne. Naprawdę. Zaledwie kilka tygodni temu podpisał ostatnie papiery, które uczyniły go właścicielem tego miejsca, odważny krok w jego rosnące imperium lokali gastronomicznych.
Ale droga Elijah do tego momentu nie była drogą przywilejów czy skrótów. Była oparta na latach potu, poświęceń i nieustannego dążenia, by udowodnić swoją wartość. Wychował się w małym miasteczku w Luizjanie, gdzie szanse były nieliczne i oczekiwania wobec kogoś takiego jak on były jeszcze rzadsze. Jego rodzice pracowali bez wytchnienia, wpajając mu wartość ciężkiej pracy i uczciwości. Elijah zaczął jako zmywający naczynia w lokalnej jadłodajni, mając zaledwie szesnaście lat. Wtedy z fascynacją obserwował kucharzy i kelnerów, marząc o dniu, w którym stworzy coś większego, coś wyjątkowego. Przez lata wspinał się po szczeblach kariery, przechodząc od pracownika kuchni do menedżera, a ostatecznie uzbierał wystarczająco, by otworzyć swoją pierwszą restaurację. Nie była to nic spektakularnego, ale była jego. I stamtąd jego wizja rosła tylko w siłę. Kiedy pojawiła się okazja, by kupić Bellandria's, Elijah nie wahał się. Wiedział, że to ryzyko, ale wiedział też, co to miejsce może stać się pod jego przewodnictwem. Restauracja miała reputację ekskluzywności, ale Elijah dostrzegał potencjał wykraczający poza powierzchnię. Chciał, by stała się czymś więcej. Miejscem, gdzie każdy czułby się doceniony, od gości po pracowników, aż po osoby dostarczające towar. Ale przejście nie miało być łatwe. Elijah zdecydował się nie ogłaszać od razu swojego właścicielstwa, zamiast tego postanowił obserwować kulturę miejsca z bliska. Chciał zobaczyć, jak pracownicy działają, gdy myślą, że nikt ich nie obserwuje. To, co zobaczył tego poranka, tylko potwierdziło to, czego się spodziewał. Zmiana była absolutnie konieczna. Elijah wsiadł z powrotem do swojej ciężarówki i zanotował kilka rzeczy w swoim tablecie, przygotowując się na spotkanie, które miał zaplanowane z personelem tego popołudnia. Pozostawił ogłoszenie o swoim przybyciu niejasne, nakazując menedżerowi zebranie wszystkich w jadalni o piętnastej. Myślał o szefie kuchni Damianie i jego sposobie bycia, jak szybko ocenia i odrzuca. Myślał o kelnerach, kucharzach i menedżerze, którzy ledwie zauważyli jego obecność. Elijah nie czuł gniewu wobec nich. Czuł coś głębszego, rozczarowanie tym, jak łatwo ludzie wpadają w schematy uprzedzeń i braku szacunku. Here is the translation of the provided text into Polish.
W momencie, gdy odjechał od restauracji, Elijah podjął decyzję. Spotkanie nie miało dotyczyć tylko przedstawień. Miało być okazją do ustalenia tonu, który Bellandria's będzie reprezentować w przyszłości. Szacunek, pokora i równość nie były dla niego tylko słowami, które brzmiały dobrze. Były fundamentem wszystkiego, w co wierzył. A za kilka godzin mieli się dowiedzieć, kim naprawdę jest Elijah i dlaczego tu jest. Zegar wybił trzecią po południu, a personel zaczął gromadzić się w głównej sali jadalnej Bellandria's Fine Dining. Niektórzy wyglądali na ciekawych, inni byli zirytowani. Damian opierał się o stół z założonymi rękami, a jego wyraz twarzy był mieszanką irytacji i znudzenia. O co tu chodzi? Wymamrotał do jednej z kelnerów. Jestem zawalony robotą, a teraz muszę siedzieć na jakimś spotkaniu? Menadżer restauracji, mężczyzna w średnim wieku o imieniu Greg, stał przy wejściu, wyglądając na wyjątkowo zdenerwowanego. Powiedziano mu, by zebrał wszystkich, ale nawet on nie wiedział dokładnie dlaczego. Powiedziano mu tylko, że nowy właściciel przybędzie dzisiaj, a to spotkanie jest obowiązkowe. Gdy personel się ustawił, drzwi do sali jadalnej otworzyły się, a do środka wszedł Elijah, nadal ubrany w ten sam uniform, który miał na sobie rano. Na chwilę w pomieszczeniu zapadła cisza. Personel wymieniający zdezorientowane spojrzenia. Damian wydał krótki śmiech, potrząsając głową. Musisz żartować, wymamrotał pod nosem. Elijah podszedł do centrum sali. Jego spokojne zachowanie nie zmieniło się. Czuł napięcie, niewypowiedziane pytania wiszące w powietrzu, ale nie śpieszył się, by wyjaśniać. Zamiast tego pozwolił ciszy trwać przez chwilę, spotykając ich wzrok jeden po drugim. W końcu Greg odchrząknął, przerywając niezręczną ciszę. U, Elijah, co ty tu robisz? To spotkanie jest tylko dla personelu. Elijah uśmiechnął się lekko, jego głos był pewny, ale stanowczy. Wiem, Greg, dlatego tu jestem. Damian przewrócił oczami. Słuchaj, jeśli to chodzi o dostawę z rana, to możemy po prostu przejść do rzeczy? Mamy prawdziwą pracę do wykonania. Elijah zwrócił uwagę na Damiana. Jego spojrzenie było pewne. Masz rację, szefie Damianie. To dotyczy dostawy i chodzi o coś znacznie więcej niż to. Damian uniósł brwi, ale zanim zdążył odpowiedzieć, Elijah kontynuował. Pozwólcie, że się odpowiednio przedstawię. Nazywam się Elijah Reynolds, a od trzech tygodni jestem nowym właścicielem Bellandria's Fine Dining. Pomieszczenie znowu zamilkło, ale tym razem powietrze było gęste od szoku.
Uśmieszek Damiana zniknął, a jego twarz wyraziła ogromne niedowierzanie. Kelnerzy wymieniali zaskoczone spojrzenia, a twarz Grega stała się blada. Ty? Damian w końcu udało się powiedzieć, jego głos był ledwie szeptem. Ty jesteś właścicielem? Dokładnie, powiedział Elijah, jego ton był równy. A zanim cokolwiek powiecie, chcę, żebyście zrozumieli jedną rzecz. To nie chodzi o to, żeby chwalić się moim tytułem, czy stawiać kogokolwiek na swoim miejscu. Chodzi o szacunek. Zatrzymał się, pozwalając swoim słowom przeniknąć. Spędziłem poranek obserwując, jak działa ten zespół. Widziałem, jak mnie traktowaliście, bo zakładaliście, że jestem tylko kierowcą dostawczym. I chcę, żebyście pomyśleli o tym, co to mówi. Nie o mnie, ale o was. Damian otworzył usta, by odpowiedzieć, ale szybko je zamknął. Kelnerzy spojrzeli w podłogę, nagle znajdując fascynację w swoich butach. Elijah kontynuował. Jego głos niósł cichą siłę. Oceniliście mnie, zanim wiedzieliście, kim jestem. Zrobiliście założenia na podstawie mojego wyglądu, tego, co miałem na sobie i pracy, którą wykonywałem. A takie zachowanie nie tylko mnie rani, ale rani tę restaurację, rani kulturę, którą próbujemy tutaj zbudować. Pomieszczenie milczało, a słowa Elijah wisiały w powietrzu. Spojrzał na wszystkich, spotykając ich wzrok po raz kolejny. Każda osoba, która wchodzi przez te drzwi, zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, czy jest gościem, członkiem personelu, czy kimś, kto dostarcza składniki, które utrzymują to miejsce w ruchu. To jest standard, którego oczekuję od każdego z was. Po raz pierwszy tego dnia Elijah zauważył coś nowego w ich wyrazach twarzy. Wstyd. I choć było to dla nich niewygodne, było dokładnie tym, czego potrzebowali, by poczuć. Cisza w pokoju była niemal namacalna. Każdy członek personelu zmagał się z wagą słów Elijah. Damian przesunął się niespokojnie. Jego ręce już nie były skrzyżowane w oporze, ale wisiały niezręcznie po bokach. Kelnerzy unikali kontaktu wzrokowego. Ich wcześniejsze uśmieszki dawno zniknęły. Elijah zrobił krok do przodu. Jego ton łagodniał, ale nie tracił na autorytecie. Wiem, że zmiany nie zachodzą z dnia na dzień, ale jeśli ta restauracja ma odnieść sukces, zaczyna się od tego, jak traktujemy siebie nawzajem. Zaczyna się od odpowiedzialności i szacunku dla każdego. Zatrzymał się, przeszukując wzrokiem pokój, by upewnić się, że jego przesłanie trafiło do wszystkich.
Nie zaczynałem na szczycie, powiedział. Byłem tam, gdzie wy. Pracowałem długie godziny. Robiłem prace, których nikt nie zauważa. Szorowałem podłogi, myłem naczynia. Nosiłem pudełka, tak jak to robiłem dzisiaj rano. I pozwólcie, że wam powiem, te role są równie ważne jak rola szefa kuchni czy menedżera w tym pokoju. Bez nich to miejsce nie funkcjonuje. Personel pozostał w milczeniu. Ciężar jego podróży uderzył ich mocniej niż jakiekolwiek upomnienie. Elijah dał chwilę na przetrawienie, zanim kontynuował. Więc oto, co się wydarzy. Zaczynając od dzisiaj, budujemy tu nową kulturę, taką, w której każda rola jest szanowana, gdzie założenia i oceny nie mają miejsca. A jeśli ktokolwiek uważa, że nie może w tym uczestniczyć, to nie jest odpowiedni zespół dla ciebie. Jego słowa zostały przyjęte cichymi skinieniami głów. Niektórzy członkowie personelu szepnęli przeprosiny pod nosem. Damian w końcu odezwał się. Jego głos był niepewny. Ja nie chciałem być nieuprzejmy. Po prostu... Elijah uniósł rękę, by go powstrzymać. Czyny mówią głośniej niż słowa, szefie. Jeśli jesteś gotów robić lepiej, to udowodnij to. Pokaż mi i reszcie zespołu, że chcesz się rozwijać. To dotyczy wszystkich. Cofnął się. Jego spokojne zachowanie powróciło. Wszyscy mamy uprzedzenia, wszyscy popełniamy błędy. Ale to, co się liczy, to jak idziemy do przodu i wierzę, że ten zespół może być lepszy. Na tym Elijah odszedł z pokoju, ale nie zanim nie wypowiedział ostatniego zdania. Pamiętajcie, szacunek nic nie kosztuje, ale jego brak może kosztować wszystko. Personel siedział w milczeniu długo po tym, jak Elijah opuścił pokój, ciężar jego przesłania przygniatał ich. A po raz pierwszy od lat Bellandria's Fine Dining wydawał się wreszcie spełniać swoje imię. Ta historia nie dotyczy tylko restauracji, chodzi o nas wszystkich. Jak często oceniamy kogoś bez znajomości jego historii? Jak często pozwalamy, by duma czy uprzedzenia zaciemniały nasze osądy? Zróbmy to lepiej, niezależnie od tego, czy chodzi o nasze miejsca pracy, nasze społeczności, czy nawet codzienne interakcje. Szacunek i uprzedzenie nie tylko zmieniają życie, budują mosty.